Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Pawelix, a dzisiaj będziemy grać oto te mm, cztery gierki, które pierwsza jest Ink Incy, czyli tutaj gość robi, no gościu y, robisz po prostu ludziom tatuaże. Druga jest Skyroller, która też może y, ktoś kojarzy z TikToków, jak y, na TikTocy ludzie nagrywają to, że taki czterdziesty ósmy level, czy tam któryś ci sobie tak jeżdżą różne po, po, poziomy. No i takie coś. Yy, Trzecia aplikacja to jest Rusty Browser Bra, Blower trzy D, sorry, która tam się odnawia zardzewiała kaski i takie. I Apple Good, czyli stróżymy sobie owoce i owoce i warzywa chyba. Więc zagrajmy yy, w tą grę. Najpierw sobie. Sorry za ekran, ale nie wiem, czy będzie taki. A raczej będzie. Ale to sorry za ekran. Czekajcie, przyciszę sobie trochę. I że taki bieg, nie? I on chce tatuaż. O taki. Czyli robimy gościowi albo takie coś. Wiem, że to nie wyjdzie mi poprawnie. No jak widzicie. I tak się, bo musimy się skupiać troszkę. Że wiem, że mi to źle idzie. Krzywo trochę wygląda. Czekajcie, poprawka. Dobrze, teraz robimy fill. Eee, No źle wyszło. E, patrzcie. Jest taki sposób. Nie, jest sposób. I można też zrobić w taki sposób, że, że się po prostu robi tak. O, gościu ma tu to, ale to brzydko wyszło. Dobra. I teraz przychodzi gość i on chce arbuza. I patrzcie. Bierzemy kolor. Dobra, to jest fioletowy i patrzcie. O nie, ja to zwaliłem. Tak, patrzcie, to, to, co się tak robi. Zmieniamy kolor na czarny. No nie, nie, nie. Ajajaj, ajajaj, co się dzieje? Ale się boję. Mogę teraz wyjechać. Dobrze, tak. Mi to źle wychodzi, wiem, przepraszam was za to bardzo. W ogóle dzisiaj piątego grudnia, więc jutro Mikołaj. Cieszcie się na rózgi. <laughs> Nie no, żartowałem. Napiszcie w komentarzu Mikołaj, a przypnę wam serduszko. Albo nie. Święty Mikołaj podróżuje do nas, a przypnę wam serduszko.
Nie wiem, czy jest w ogóle taki gruby kawałek w pizzie. Więc robię najbrzydszy, jak widać. Mówię sorry, sorry za to, sorry. Dobra, może być. A mnie ręka, bo to tak zażywa ci. Co ja robię? No i znów zrąbałem. Zrąbałem i... No nie. Dobra, przechodzimy do kolejnego, bo ja tego nie umiem. Napiszcie, że Paweł to kupi... Kupi... Gu, Paweł jest głupi, bo nic nie umie robić, to... A przepraszam, mam serduszko. Dobra. Ustawcie łapę w górę i suba, a my lecimy z kolejnym. Kurczę, wziąłem reklamę. Dobra. Dobra, wracamy. I lecimy. Ale to jest trudne, wiecie to? Ja, ja tu jechałem i normalnie musiałem tak... Jeszcze raz, jeszcze raz, lecimy. Dance, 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 dance. Pik. Cza, cza, cza. Cza, cza, cza. Cza, cza. O, i skończyliśmy. sześćdziesiąt pięć ten. Znów reklama, serio. Ora, o nie, a nie, mogę pominąć. To, to, to już nie robię. W ogóle, czy chcecie takich więcej odcinków? Może zróbcie sobie, jak będzie pod tym odcinkiem pięć łapek w górę, to, to, to robimy, że dzwonimy do takich ten postaci takich aplikacji, bo takie aplikacje są, są nieprawdą, ale możemy sobie w każdym momencie zadzwonić do takiego, że... Ale poleciała! Ale to się źle skończyło. A, ale to jest za trudne.
Widzimy. A nie. Czemu ja ciągle mówię widzimy się za chwilę? No to teraz już się serio widzimy za chwilę. Dobra, już jestem. Jesteśmy już. Aha, Dobra, lecimy z następnym. Dobra, lecimy już z kolejną grą. Teraz to jest gra chyba to malowanie to trzy D. No. O, i to jest zardzewiałe i, i możemy to, my musimy to tak zrobić, żeby to nie było zardzewiałe. To jest złe! Ja to źle zrobiłem. Rozczajnik. Uuu. Mm, świetnie wygląda. Design dwa tysiące dwadzieścia. Uuu, skończyliśmy! Brawo! Wreszcie. Lecimy. Trochę umywalka, bo po sprzątaniu oczywiście syf zardzało od tych naczyń, więc trzeba pomalować to. To jest C, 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 X osiem osiemdziesiąt. Wreszcie, uuu, brawo ja. Lecimy tak. To czajnik, termos znaczy. Termos, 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 termos. Brawo ja. Dobra, myjemy garnek, myjemy, myjemy, myjemy. Pryskamy.
Robimy tak do dziesiątego levela i lecimy z następną grą. To już z ostatnią. Ja nie mogę tak dużo filmów nagrywać. A, mogę, mogę dużo filmów nagrywać. Nie powiem, że nie. Mogę, mogę. Tylko że później mi się ładuje w nocy. A to się długo montuje. Czy jakbym chciał film nagrać godzinę, to to by mi się ładowało jeden dzień, tak jakoś. C X osiemdziesiąt A U Świry protektor. U. Ale dym. Czemu jeszcze nie koniec? No gdzie to jest? A musiałem po prostu dać na dół. Fajnie, fajnie. Co to talerz? Talerz. Gdzie ja się czuję tak prestiżowo jak u Kruszwila. Kto lubi Kruszwila, yy, yy, łapka w górę. Kto lubi Minimajka, kom i subskrypcja. Ja w sumie wolę tak trochę Minimajka, ale Kruszwil też jest spoko. Gdzie to jest? Wow. No wreszcie. No, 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 no. Łojacie! Co to się spaliło? Jak spaliło się, to już nie podziała chyba, nie? Nie, nie wiem. Nie no, w sumie wiem. Nie lubię was. Wy, wy, wy. O kurde! Ale fajne! A, aha! Jest ten. Dobra. Myślałem, że kuchnię mamy całą z, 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 no. Teraz zbroja. Zardzewiała yy, wojnowa zbroja. Nie, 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 nie.
No i lecimy do kolejnej gry. Więc my już się widzimy za chwilę. Dobra, my jesteśmy w kolejnej grze. Już piętnaście minut nagrywam ten film. Dobra. Ta gra polega, a, że po prostu trzeba strukać jabłuszko i inne owoce, warzywa tego typu. Ale brzydko. Jezu, czemu cukierki poleciały? O, Jingle Bells. A, czyli dostałem w prezencie od Mikołaja. W ogóle, co byście chcieli na święta? Na święta w ogóle od Mikołaja. Napiszcie w komentarzu. No nie. Jezu. No nie! Jest. No co ja robię? Grać nie umiem. Co to jest? Ej, napiszcie w komentarzu, co to jest. Tap open. Knife! Dostaliśmy nóż. A wiecie, co to nóż po angielsku? Twój dziadek. <laughs> Nie no. No nie chcę nic, bo mi się reklamy będą włączać. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, kochani, ja kończę ten odcinek, bo już za dużo troszkę, yy, więc jak wam się spodobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz mi, i święty Mikołaj yy, podrążuje do nas, a przypnę ci serduszko, więc dawaj suba, nie bądź paruba. Yy, pa, pa.